W tym roku już po raz piętnasty wójt gminy Nozdrzec oraz Gminny Ośrodek Kultury byli organizatorami przeglądu kapel ludowych. Impreza odbyła się trzydziestego pierwszego lipca w Izdebkach.
Dzisiaj brało pięć zespołów. Była to kapela z Przepióreczka, później kapela Graboszczanie, kapela Młoda Harta z Harty, kapela Ważanie i kapela Bachurzanie z Bachórza. Co roku to robimy przegląd kapel i jest to naprawdę bardzo fajna impreza i, i ludzie chcą takiej muzyki po prostu, choć raz w roku dla starszych troszeczkę posłuchać.
Przeglądowi towarzyszyło szereg innych atrakcji, w tym słodki poczęstunek przygotowany przez Koło Gospodyń Wiejskich w Rudawcu. Imprezę zakończyła zabawa ogrodowa.
Tańcowała w karczmie Małgorzata z Wickiem, wybiła mu zęby rozhuśtanym cyckiem. Wybiła mu zęby rozhuśtanym cyckiem. Opa! Hej!